Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu Wizualnie, witam was w grze, która nazywa się Neverwinter i jak widzicie wreszcie, wreszcie dotarłem do Sharandaru. Tak, Chrysler, jestem w Sharandarze, namawiałaś mnie bardzo długo, dostałem się. To jest um, troszkę grząski grunt, czołem kota, czołem kota, w dobrym momencie wbijasz na nagranie. O tak, tak, rączki do głaskania. E, bo ogólnie leśne elfy, ten klimat, las, mistycyzm, mistyczność i tak dalej, okultyzm, dobra, nie idźmy w tę stronę. E, to jest mój klimat, poniekąd przynajmniej. E, I leśne elfy w D and D, szczególnie leśne elfy w Warhammerze, nie w D and D, ale w D and D też, e, Sharandar i tak dalej, to powinien być mój klimat. Z drugiej strony, jak się rozejrzycie, jest mnóstwo jakichś motywów, które niekoniecznie kojarzą się z mistycznym lasem, tylko z bajkowym lasem. Różowe kwiatki, motylki, ważki, nie wiem, łucznicy w różowych zbrojach, jeżeli nie w różowych, to w jakichś tam takich, takich innych. Ja, ja rozumiem, że ta kula to jest akurat tak skonstruowana. Jeżeli spojrzycie na ten świat, pomijając pety, które tam biegają, wylągowate bardzo, to jest troszkę bardziej bajkowo niż mistycznie, bardziej niż bym chciał. O, czekaj, chodź kota, chodź, chodź. Zapikujemy cię, kotecku, ty mój śliczny miocurku mały, na kolankach, tak? Na kolankach ci będzie dobrze i wygodnie i nie będziesz przeszkadzała w nagrywaniu i w ogóle będzie pimpi-rimpi, i będzie słodziutko i tak, tak. W ogóle jest mount, ten jeleń taki jesienny, którego da się dorwać. Tutaj widzicie w wiosennym wydaniu albo w letnim wydaniu i w letnim wydaniu jakby się dało dorwać, to bym chciał jeszcze bardziej. Miałem Sharandar lekko zburzony, znaczy się, żeby dostać się do Sharandaru, nowego Sharandaru, trzeba było przebić się przynajmniej raz przez stary Sharandar, którego, do którego chyba się teraz nawet nie mogę dostać, jakbym podbiegł, podjechał na moich ognistych, demonicznych saniach świątecznych do bramy. O, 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 jak mnie ktoś wyprzedził na jelonku. Ja chcę tego jelonka. Dobra, wracając. I kliknę sobie tutaj Travel, to nie widzę, bym miał stary Sharandar, czyli to była mapa taka jakby eventowa, to znaczy eventowa z misją, którą musiałem zrobić. Nie wiem, od czego to zależało, ale czasem mogłem wejść na ten stary Sharandar, raz się za, załadowałem, tam wziąłem jakiegoś questa, pogadałem chwilę i stwierdziłem, że a machnę to potem i wyszedłem. A za drugim razem, jak próbowałem się załadować, to wyskoczyła mi informacja, że nie spełniam wymagań. Tak. A potem się załadowałem już bez problemu i kompletnie nie rozumiem, o co kaman, o co chodziło i dlaczego raz się nie mogłem zalogować, a raz mogłem. No ale tak czy siak, w pewnym momencie Gina mnie kopnęła w zad. Ten moment nadszedł wczoraj wieczorem. Zrobiliśmy na szybko wczoraj stary Sharandar. Dziś się mogę już normalnie załadować i mogę robić tutaj misję. Sharandar ma swoje daily, jakby można to w ten sposób nazwać. Jakbym miał robić wszystkie możliwe daily w tej grze, to bym na każdej postaci siedział pół dnia i czasu by nie starczyło. No i tu są różne, różne właśnie niebieskie misje daily, które można sobie łapać, tam jakieś bounty, Milky Way, czy nie wiem co innego jeszcze tu można dostać. Jeszcze jeden koleś z jakimś czymś tam, coś tam, coś tam. Zaraz, zaraz próbuję obadać, gdzie to ja wczoraj byłem, na czym to ja wczoraj byłem. I e, Le Crab, Le Crab. Ja byłem wczoraj chyba tutaj. Dobrze widzę? Nie, źle widzę. Czy, czy ja byłem tu? Nie. Może byłem tu? W którą stronę? Czy ja się teraz w dobrą stronę ładuję? Gina mnie wczoraj gdzieś zawlokła, żeby mi pokazać, co mam robić. Chyba tak, chyba dobrze idę, chyba tu mam iść i, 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 iść. I tu będzie leprekonus mały. W ogóle śmieszne, bo jak przebijałem się przez stary Sharandar, to stał leprekonus, który wyglądał, uwaga, uwaga, dokładnie tak jak mój ten koleś, tylko był zielony. W tym samym cylindrze, co jest teraz w tej wersji był, tylko był cały zielony. A jak dobiłem się już do Sharandaru, to tak wygląda leprekonus. Tamten podskoczył, pomachał i zniknął, ale widziałem ten model, widziałem tą czapeczkę i widziałem mniej więcej taką bardziej korpulentną budowę ciała. No ale dobra. Leprekonusie ty, konusie ty jeden. Dawaj mi, um, tak, kościorka. Nom, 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 nom. To ma tu kota, bo spadnie zaraz. Spokojnie, spokojnie. Finish. Finish him. I tutaj można się wbić i wczoraj mieliśmy polewę, bo ja mam ze sobą tą swoją jigsaw, to, to jest Prui, Prewi, czy nie wiem jak to się tam czyta. To jest, zaraz może, mo, może znajdziemy. Może jak już jestem w temacie, to ja to znajdę. E, mój companion, który to jest Jigsaw, to jest Striker. Czy ja mogę to kliknąć, żeby zobaczyć? Nie mogę. Czyli muszę zrobić coś takiego, że znaleźć kolekcję Companions i klikać, aż nie znajdę tego mojego małego badziewia. A tu będzie kuglarz, eee, kleryki, klerykowie, kleryctwo, to będzie to. Co to jest? Aha, to wystarczy, żebym najechał myszką, to mi pokazało. The Red Caps a, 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 a. Spirited Bunch of Little Murderers, czyli um, radosna grupa małych morderców. Eee, tak, mają we krwi coś z gnoma, bardziej źli. La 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 la. Wydaje mi się, że to jest skrzyżowanie właśnie jakiegoś gnoma z, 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 z goblinem. Tak bym stawiał, patrząc po tym. I oni są naczelnym adwersarzem tego, tej, tej instancji. Jak zobaczycie, są tutaj w różnych wersjach, w tych zbrojach, w innych zbrojach. Bo Jigsaw ma ogólnie kilka zbroi dostępnych. Odblokow... Wow, wow, wow.
Spokojnie, lu, ej, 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 ej. Ekipa. Szanujmy się. I ci właśnie magowie, ci, którzy podlatują i czarują, oni są czaderscy, ja bym takiego chciał mieć. Nie to, żeby moja Jigsaw mi nie starczała, bo starcza mi aż nadto, bo jest, bo jest przecudna w tym swoim kretyńskim zestawieniu nie wiem czego. Ale jak klikniemy tu w Companion i zobaczymy, to ma kilka stroi dostępnych. Ten jej standardowy strój, który mógłby być bardziej poszarpany, bo ten wydaje mi się troszkę taki za ten. Springen taki z szaliczkiem, Fey Pillager taki trochę bardziej rozbudowany i ostatni Master Pouri taki, taki wypaśny. Dajmy ten z szaliczkiem, był fajny. Ha! I, I ona jest takim strikerem, nie powiem, że była najmocniejsza, to znaczy słaba nie jest, problem z nią jest taki, że ona ma bardzo spóźniony refleks, więc zanim ona załaduje ten swój najbardziej użyteczny, najfajniejszy atak, to zazwyczaj z wrogów już nie ma co zbierać, bo jestem glass canonem, więc albo zjadę wszystkich szybko, albo oni zjadą mnie szybko. Widzieliście, ile czasu jej zostało, zajęło. Yy, wow. O, właśnie o tym mówię. Źle to bardzo rozgrywam, ale jest komiczna i właśnie wczoraj z Giną laliśmy, że wbiliśmy z tą moją Jigsaw na, na instancję i, bi-, i bijemy jej pobratyńców. Pobratymców, pobratymców, tak. Pobratymców. I, i, i to było troszkę takie, takie, no, było późno, byliśmy zmęczeni, więc wydawało nam się zabawne. Znaczy mi się przynajmniej wydawało zabawne to. Jej! Bum! Chodźcie tu, no, pach, tak. I wszystkich... O, nie trafiłem jeszcze w tego. Pauri! Cześć, cześć. Wyglądasz tak jakoś wrogo. Jak się czujesz z tym, że bijesz swoich, co? Co? Odpowiedz mi na to pytanie. Tararara, tara, bum. No, my tu sobie bum, bum, bum. I teraz to i nie ma czego zbierać zasadniczo. I został tylko ten jeden. Ten czar mi bardzo przypomina coś doktora Strange'a, szczególnie jak on to ładuje. Spójrzcie na jego ręce, takie jakby ładował piorun, którym chce tam, nie wiem, rzucić, czy, czy dokładnie tak to działa i dokładnie tak to wygląda. No cześć. I z drugiej strony i właściwie mamy po trollu. Zastanawiam się, jak to fabularnie jest rozwiązane, bo w D and D w zielonoskórych za bardzo nie siedzę. Bardziej Warhammer mnie w tej kwestii interesował. A tutaj jak widzę zielonoskórych, którzy się dogadują między sobą. W Warhammerze żyjące warzywa, czyli zielonoskórzy są jak grzyby, nie warzywa, przepraszam, grzyby. Yy, mają wspólne korzenie, że tak to, no pun intended, nazwę, więc rozumiem, dlaczego oni się czasem ze sobą dogadują i rozumiem też, dlaczego czasem się ze sobą bardzo nie dogadują. Ale jak to wygląda w tej grze, w, w tym świecie? Musiałbym trochę poczytać, jak, jak zielonoskórzy między sobą się dogadują w Forgotten Realms i czy trolle zaliczają się do zielonoskórych, czy, czy nie. W Warhammerze, o ile dobrze pamiętam, trolle to było coś innego niż, niż orczy czy, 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 czy goblini bracia.
Bardzo lubiłem gobliny, niezbyt lubiłem orki w Warhammerze. A tutaj z kolei Chitauri z trollami. Chitauri, to, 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 to źle brzmi. To nie, nieładnie brzmi. I tak lepiej niż Chitauri z, z Avengersów. Chitauri! Chipori. Chipori! Jak coś z japońskiego trochę. A, tak, moja znajomość języków tak bardzo nie. Chodźcie tutaj, Sharandara robimy sobie. Coś na daily na szybko. I wreszcie będę mógł zabrać się za robienie tych, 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 bo jak nacisnę ten magiczny przycisk tutaj, to mi pokazuje, jakie kampanie mogę robić, jakie nie. Tych, tych dragonów to już mi się tam troszkę, troszkę nawbijało punktów. Gdzie jest Tyranny of Dragons? To jest osiemdziesiąt procent już mam. Wow. Mogę odpalić te obie rzeczy na raz? Mogę. Nice! Nie wiem, czy to mi jest potrzebne do czegokolwiek, ale, ale odpalamy, bo why not. Chrysler mi miło tłumaczył, co ja mam robić, czego mam nie mam robić, czego nie, tak. Nie dotarło przez ten zakuty łeb. Znaczy, nie, do, dotrzeć dotarło, ale to było z miesiąc temu, więc pozdrawiam gorąco i... I łotek, dobra, czy ja ich wszystkich tu powinienem wybić? Znaczy, na pewno mogę, ale czy powinienem, to nie wiem, bo pamiętam, że to omijałem, dlatego tym razem tu poszedłem, żeby zobaczyć, co tu jest. Pająki tu są. Czyli to jest coś, co można spokojnie omijać, bo poza jakimś tam lelawym dropem to nic mi tutaj ciekawego się nie, nie pojawiło. O, o, już się skończyło miejsce? Serio? A skoro skończyło mi się miejsce, to mogę z powrotem przyzwać swojego merchanta i wypstrykać się z krapu. Muszę wreszcie się pozbyć tego. Ja to powinienem móc być sprzedać albo przerzucić chociaż na inną postać, ale nie! Po evencie świątecznym wzięło się, przypisało. Jestem bardzo zły na siebie, że nie zrobiłem tego od razu, jak tylko zauważyłem, że to mam. Czemu się nie chce sprzedać? Come on. Jest dziwne. Ostatnio miałem wrażenie, że mi myszka nie działa i robiłem test myszki i wyszło dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć tam sprawności, że granica błędu, praktycznie myszka jest stuprocentowo funkcjonalna, więc nie rozumiem, dlaczego w tej i w jeszcze jednej gierce mam tak ewidentnie, jakby się coś nie doklikiwało. No ale nie można mieć wszystkiego. Eee, gdzie było? Tu coś było. Wow, wow, wow. O, zróbmy to tak. Możemy lecieć dalej. Więc, więc dla mnie jest to jakaś nowość. Jestem tutaj drugi raz i to jest właśnie... Nie jestem przekonany co do tego klimatu. To jest niby taki klimat dziwnie mistycznego lasu mrocznego, ale jest za dużo fioletu, za dużo różu jak dla mnie i to, to traci, traci ten efekt, który oni chcieli uzyskać w moich oczach. Niekoniecznie dla każdego, ale szczerze muszę przyznać, że, że te kolce z tym takim brązowo-gównianym kolorem przy tym fioletowo... No, o, o, teraz jak patrzę do przodu, to wygląda mega, ale jak już patrzę tak, to jest takie... Chodzi o to, że ten pomarańczowy się łączy, łączy super z fioletowym i to ekstra wygląda, ale nie jestem przekonany, czy to wygląda ok z tymi fioletowo-różowymi kwiatami i z tymi, nie wiem, pędami pełnymi kolców. To nie, nie do końca mój klimat, że tak to nazwę. Ale nie wiem, może, może się mylę, może, może się nie znam na elfiej mistyczności. W ogóle elfy w D and D to nie jest mój ulubiony typ elfów, o, że tak to nazwę. Kiedyś mieliśmy dłuższy wykład z mojej strony, nie wiem, czy pamiętacie, jak nie pamiętacie, to fragmenty będę powtarzał. Chodzi o to, że elfy w różnych tam światach fantasy wywodzą się z dwóch jakby podejść do elfiaczenia. Jedno to jest podejście, które ja nazywam tolkienowskim, czyli elfy się odnoszą do mitologii celtyckiej, keltyckiej, jak zwał, tak zwał, jak chcecie, to tamten. I to polega na tym, że elfy to są tacy wyżsi, dostojniejsi ludzie, pradawna rasa i w ogóle, i w ogóle. Więc Tolkien oparł swoją wizję elfów na Tua... Nie, nie Tiamat na pewno nie. Tir na Nog. Tir na Nog, czy jak to się tam powinno czytać, czyli na celtyckich, keltyckich motywach. W drugą stronę elfy, szczególnie tworzone w światach fantasy przez Amerykanów, bo to bardziej przez Europejczyków było właśnie to, to takie tolkienowskie podejście, to w światach tworzonych przez Amerykanów elfy nie opierają się na celtyckich, keltyckich motywach, tylko na indyjskich motywach. Czyli elfy są niższe od ludzi, niekoniecznie dostojne, ale za to wiecie, łuki, polowanie, pełne zżycie z naturą, ten klimat. Mistyczność jest zastępowana przez jakby świetne obeznanie z naturą. Ich magia wywodzi się bardziej z natury, a nie z takich, w sumie no, w celtyckich też z natury, ale inne, inne podejście, to inny klimat mają te dwie rzeczy. I yy, anime, czyli Japończycy, chińskie bajki, o tak, robią, yy, wyciągają dwie najgorsze rzeczy, z tego zazwyczaj elfy są wyższe od ludzi, z bardzo spiczastymi uszami, yy, są właśnie kwiatkowo, mis-, nie mistyczne, kwiatkowo niedopowiedziane, co ma być niby tajemniczym i ogólnie nie, nie lubię tego, jak w anime elfy są traktowane po, nie, nie chcę mówić po macoszemu, ale, ale zazwyczaj są, są mistyczne dlatego, że są mistyczne, a nie dlatego, że są jakoś tak ciekawie, nie? I w wielu, wielu światach, w wielu grach spłaszcza się to do jednego jakby przedstawienia elfów, co mi się bardzo, bardzo nie podoba. No i w D and D jest właśnie to drugie podejście. Elfy są niższe od ludzi. Jeżeli zestawicie elfy, szczególnie leśne, Sharandar i tak dalej, z Indianami, to wyjdzie wam bardzo wiele punktów wspólnych. Co jest ok, I guess. Nie widzę nic przeciwko. O, to jest... To <laughs> właśnie zacząłem mówić i nie skończyłem. Wczoraj, jak zobaczyłem tego gościa jako bossa, to ja zacząłem kwiczeć ze śmiechu. <laughs> A Gina, ty się nie śmiej, to są strasznie mocne skurwole. <laughs> Czy jakoś tak, nie wiem, jakiego bluzga użyła w temacie, ale nie mogłem z tego, że oni są strasznie mocni. <laughs> Jak to są takie, ale są mocne, jak spojrzycie, jak oni klepią, to oni mocno klepią. Gdzie on jest? Tam jest. No, schodź, dziadzie. Jak mu ta tarcza wreszcie zejdzie. Szczególnie jak się dobiorą grupą i zaczną, kurde, siec na lewo, na prawo, to robią taką rzecz, że to jest ten... O, tu się nie śmiej. Co, co mi nie przeszkodziło się śmiać dalej, ale, ale nie oszukujmy się, ten... Yy, no, no są statystycznie mocni, patrząc na, tym, na to, jak mocno oni klepią, będąc takimi małymi ciufami, to, to, to jestem, jestem pod wrażeniem ich zdolności. Nie, nie jest to oczywiście duże zagrożenie dla mojego Glass Cannona, nie są w stanie tak szybko mnie, znaczy, no jak źle się ustawia, to są w stanie, ale jestem w stanie ich szybciej wyrąbać, niż oni są mi w stanie zrobić kuku. Tak, mamy coś fajnego, Thaumaturgic Stone, Unidentified Sharandar Terror Enchantment, Three Golden Crests. E, ostatnio dostałem z tego dunga, ostatnio, wczoraj, e, to coś właśnie, ale było od razu ready to upgrade. Aha, od razu jest ready to upgrade. Refine. Czyli mam jeden, czyli jak wyfarmię jeszcze dwa, to będę mógł to przerobić. Tylko ten, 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 ten od razu był ready, się świecił, że jest ready, a te się jakby, w, jak się dwa zebrały, to już się nie świecą jako ready, ale okej, dobra, dobra, dobra. Jestem w stanie to zaakceptować i zrozumieć. Więc proszę Państwa, to jest moje jakby powtórzenie mojego pierwszego spotkania z Sharandarem. Mam nadzieję, że, że, że czujecie tą moją radość z, z zawitania do elfiego świata. Co prawda wolałbym, żeby to był troszkę taki poważniejszy, mroczniejszy, bardziej zielony świat leśnych elfów z Warhammera, ale D and D-owski Forgotten Realms Sharandar jak najbardziej spoko jest. Widzicie tutaj latające... leżeć, latające jakieś wispy czy coś, więc można się poczuć prawie jak w Zeldzie. Dziękuję Wam za uwagę i hej!
Tak, kocia? Tak? Trzeba się wymyć przez kaftanik, trzeba się wymyć tak dokładnie jak się da. Przez ka- kaftanik też się da. Przy-, przeliżę się na wylot. O kurde, niech już będzie środa, niech ja będę mógł to jej zdjąć, bo... Bo, bo, bo środa, która dla was była. Bo ona już się z tym męczy, co prawda ma coraz lepsze samopoczucie, już nie jest taka zdołowana tym, że nie może się porządnie wymyć, ale widać, że ją to zaczyna tak irytować na zasadzie, już zaczyna kminić, czy może by nie olać moich grzecznych, miłych i usilnych próśb i wziąć to, zedrzeć z siebie. E, no ale mam nadzieję, że nie dojdzie do tego, nie dojdzie do tego spotkania. Co ten koleś dla mnie ma za to, że wykonałem ten event, evencik, tą instancję? Root of the problem complete. Expy i hajsy. No okej. Hajsy teraz się mocno wypstrykałem podczas eventu na kupowanie różnych gównianych tych, tych, tych różnych takich, tych, o tych, o właśnie Major Injury Kit. Co w rezultacie sprawia, że no, że jak widzę golda, to mi się oczka świecą. Muszę znowu skoczyć do banku i zostawić wszystkie kamyczki nowe, które mi gdzieś tam się pojawiały w ostatnich dniach, godzinach, nie wiem. Nie wiem, nie wiem jak to nazwać. A, coś jeszcze? I w sumie tyle. W sumie tyle. A, a, jeszcze to. Fajne jest to, że on teraz po pół ulepszeniu nie znika od razu. To jest, to jest sympatyczne. Pa!